Finish him!
Siemaneczko, witam wszystkich bardzo serdecznie w starym roku i prawie w nowym roku. Tak jak obiecałem jednemu z moich widzów, nagram dzisiaj pełną kolekcję moich konsol oraz gier. Więc jeszcze mam trochę czasu, zanim <laughs> wyjdziemy z domu do znajomych, więc właśnie zacznijmy od mojej kolekcji e, gry na Playa dwa. Nie będę ich wyciągał po kolei, dlatego że po prostu o wiele łatwiej będzie sobie je tak przelecieć, bo tak jak właśnie już mówiłem, nie mamy czasu i musimy za chwileczkę wychodzić. Ale postanowiłem, że jeszcze jeden ten film nagram, tak żeby każdy mógł sobie zobaczyć, co tutaj w mojej kolekcji się kryje. O, tutaj mamy Playa dwa. O, kot mi akurat właśnie gryzie rączkę od kamery. <laughs> Cholercia. Więc Playa dwa, tutaj mamy tak, niektóre gry na Xboxa trzysta sześćdziesiąt. Oczywiście fify śmieciowe, także nawet na to nie patrzcie, aczkolwiek musiałem to zrobić, żeby tutaj tą półkę uzupełnić. Tutaj mamy wszystkie platynki, jeżeli chodzi o Playa dwa. Później mamy tutaj już Playa trójkę. I tutaj znowu Playa trójkę. Mhm, mhm, mhm. No, tak to wygląda. Jeżeli chodzi o konsolki, kochani, no to jest tak. Jest Xbox Series X. Później mamy srebrnego Playa dwójkę, czarnego Playa dwójkę, oczywiście z padami, kablami, ze wszystkim, Playa trójkę z padami, Playa czwórkę z padami, e, Playa dwójkę Slima czarnego, Xbox trzysta sześćdziesiąt, oczywiście z Kinectem, cała wersja, e, i mojego ostatniego najlepszego przyjaciela, czyli Xboxa Classica, którego w tamtym filmie Wam pokazywałem. Przejdźmy teraz, kochani, z powrotem do naszego stołu. To przedstawię Wam na, na bardzo szybko wszystkie inne gry, które właśnie jeszcze w półkach nie są. Zamówiłem sobie teraz szafkę, więc czekam, aż przyjedzie. Przez to szybciutko po prostu, żebyście to widzieli. Mamy Gran Turismo Sport na Playa cztery. The Last of Us Unmastered w wersji polskiej. Oh yeah. Horizon Zero Dawn. Mamy Infamous Second Son. Last of Us dwójeczka. Days Gone.
Ghost of Tsushima, Tsushima, Tekken siedem, Mafia trzy, DayZ, Fallout cztery, Fallout cztery G O T E, Call of Duty Vanguard, Kingdom Hearts, Tom Clancy's The Division, Dragon Ball Z Kakarot, Assassin's Creed Valhalla, South Park The Fractured But Whole. <laughs> Zawsze śmieszny tytuł. Um, Star Wars Jedi Fallen Order, Watch Dogs dwa, Watch Dogs, N B A dwa K dwadzieścia jeden, Red Dead Redemption dwa, Madden osiemnaście w bardzo, bardzo fatalnej wersji, jeżeli chodzi, właśnie ktoś tutaj przypalił tą, e, to opakowanie, ale kupiłem ją za euro, także nie ma co płakać. E, Assassin's Creed Unity, God of War Remastered, Spider-Man, Alan Wake, którego właśnie teraz przechodzę, Uncharted cztery, The Thief's End, Battlefield jeden Revolutions. To są oczywiście te gry, które jeszcze nie pokazywałem wcześniej w oryginalnych opakowaniach. To są wszystkie gry, które już były używane. The Elder Scrolls Online, FIFA dwadzieścia jeden, z Mbappe, z Mbappe, Elex. To jest ogólnie, to jest ogólnie właśnie P S cztery. Oczywiście nie licząc tych gier, które mam jeszcze w, y, tych właśnie opakowaniach nieotwartych, nie? Później mamy Xboxa, kochani, Battlefield dwadzieścia czterdzieści dwa, Call of Duty, e, Infinite Warfare, Call of Duty Modern Warfare, Fallout siedemdziesiąt sześć, Project Cars, Tom Clancy's Ghost Recon Breakpoint, Tom Clancy's Rainbow Siege Advanced Edition, Killer Instinct. Bardzo fajnie świecąca się okładka. Ty. E, Tom Clancy's The Division w takiej właśnie specjalnej wersji. Jestem z niej prawie dumny. Diablo cztery, Battlefield jeden, Constructor, oczywiście Cyberpunk, jakby inaczej. Nie, polskie produkcje zawsze muszą być z nami. Destiny, Skull and Bones, jedyna gra, którą kupiłem tak naprawdę w sklepie w oryginalnym opakowaniu z prawdziwego sklepu tak naprawdę, która kosztowała mnie dwadzieścia dziewięć euro. Yeah. Skull of Bones. Fajnie, fajnie, fajnie. E, A Plague Tale. Gears of War Ultimate Edition. Dead Island dwa Pulp Edition. Far Cry sześć. FIFA dwadzieścia trzy. Znowu z Mbappé. Mbappé. E, Tom Clancy's The Division. O, nie. Przepraszam. Zapomniałem ściągnąć tego syfu z niej. O lipka. Nie, dobra. Mniejsza z tym. Dragon Ball Fighter Z. Titanfall. FIFA dwadzieścia w metalowym pudle. Sztos. A na sam koniec, kochani, mój największy skarb, którego szanuję prawie tak samo jak własną kobietę. Jest to Resident Evil dwa w wersji Metal Pack. O, kochane moje logo Umbrelli. Jest to sztos ze sztosów, bo na eBayu widziałem tą samą grę nawet dorastającą do trzystu pięćdziesięciu euro. Więc jest to naprawdę taki moje, moje skarbiniu. E, kochani, teraz tak, żeby to wszystko skrócić, więc tutaj są wszystkie gry, które e, jeszcze muszą wylądować ogólnie właśnie na półkach, bo po prostu nie mam miejsca na nie. Tutaj są gry, które mam na, e, na sprzedaż i na wymianę, bo to są wszystkie gry, które akurat mam podwójnie na przykład, nie?
Cyk, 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 cyk. I oczywiście gry, które są do, albo będą do wygrania na moim kanale. To akurat już jest wygrane. To akurat też. Ale jeszcze mamy Card Challenge, mamy Crasha dwójkę na P S jeden, mamy Vegasa w takim niestety opakowaniu. Na P S P Pirates of Caribbean, na P S P Gun Showdown, Jedi Fallen Order, zresztą widzieliście pewnie, że mam ją podwójną właśnie dlatego. Call of Duty Ghost tak samo. I zastanowię się właśnie, czy też nie, czy też tamtych nie wystawię, w sensie na, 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 na kanał po prostu na oddanie. A to jest Cycu. Cycu, przywitaj się. Siema. Siema, mordo. Kochani, trzymajcie się cieplutko. Życzę wam e, szczęśliwego nowego roku. Oby wam się darzyło. I widzimy się jak najszybciej, czyli w nowym roku. Pewnie jutro. Trzymajcie się cieplutko. Essa!